Witam, omówię dzisiaj kopnięcie okrężne. Na początku będzie technika, mam nadzieję, że dobrze widzicie. Dzielimy na cztery etapy. Wypuszczenie nogi, wyprostowanie biodra, wraca jak do kopnięcia frontalnego. Omawiałem we wcześniejszym odcinku. W ten sposób raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Na szybko to wygląda tak. Raz, raz. Wraca do frontala, żeby się osłonić, jakby przeciwnik ruszał. Teraz tak. Kopnięcie prawą nogą różni się tym, że trzeba lewą nogę wykręcić na zewnątrz, żeby nie obciążać stawu. Jest raz, dwa, trzy do kopnięcia frontalnego, cztery i wypuszczenie nogi do tyłu, tak? Czyli raz, dwa, trzy, cztery. Troszeczkę buja was, tak będzie bujało. I teraz na szybko. Raz, dwa, trzy, cztery. Tak na szybko mówione kopnięcie okrężne. Żeby było mocne low kick na przykład, trzeba mocno użyć biodra, tak? Tu. Zakręcić całe ciało, zobaczcie, tu, przełożyć tu, bam. Mam nadzieję, że zainteresowało Was. Zapraszam do ćwiczenia i do przyjścia do Pablo.